Zwróciłaś mi uwagę, że istnieją takie więzi serdeczności właściwie rodzinnej, które pozbawiają zwłaszcza dziecko jej, jego niezależności. W moim doświadczeniu spotykam się z, ze zjawiskiem nie tyle więzi, czy powiedzmy lepiej, pewnego typu więzi, która jest uzależnieniem. Są rodziny, w których dziecko czuje się, czy jest faktycznie uzależnione od rodziców. Nie może się, czym się wycechuje to uzależnienie? Nie może się obyć bez. Pamiętam sytuację chłopaka, który wyjechał na studia, bardzo uzdolniony, pragnął tych studiów, a rodzina bardzo go okaleczała zresztą właśnie przez pozbawianie go możliwości samodzielnych decyzji. I wytrzymał na tych studiach tylko pół roku. Po pół roku wrócił do tej rodziny, która go no, na pewno okaleczała. Bez złej woli, bo to nie ma złej woli, tylko to jest rzeczywistość pewna, tak. Potem próbował jeszcze gdzieś indziej, uciekał nawet do seminarium duchownego, żeby się wyrwać z tej rodziny. Ostatecznie potem jakieś inne studia podjął. No wreszcie się ożenił. Bardzo się lękałem o to, że to, ten ślub będzie też tylko próbą ucieczki z, od uzależnienia domowego. Na szczęście to małżeństwo jakoś przetrwało, były tam trudności, ale małżeństwo przetrwało. Więc jest kwestia uzależnienia. Nie mogę się obyć bez. I to jest uzależnienie. I to uzależnienie jest i ze strony dziecka, i ze strony rodziców. Czy jest jakaś rada na to? <laughs> Z uśmiechem mówię, radą na to jest Poczta Polska. Człowiek uzależniony od środowiska rodzinnego powinien raz w tygodniu napisać kartkę pocztową do domu, do ojca czy do matki.
A telefon trzeba powiedzieć, a właśnie wysłałem kartkę. Telefon nie jest dobrą formą um, kontaktu pomiędzy ludźmi, bo to jest pewna pępowina, która w dalszym ciągu istnieje. Natomiast kartka pocztowa jest wyrazem mojej woli wyciągnięcia ręki, kontaktu, a jednocześnie jest konieczny dystans. I ten dystans rzeczywiście jest zachowany i on jest pożyteczny, uczy te karteczki, uczą człowieka, że może być bardziej samodzielny, a uczy rodziców, że oni też mogą mieć coraz większy dystans, który nie jest dystansem miłości, tylko jest dystansem szacunku do samodzielności dziecka.